Hej, witam Was w pierwszym odcinku z Avatara. Od razu na wstępie powiem, że jest dostępna wersja próbna tej gry, która trwa pięć godzin. Właśnie dlatego również ja ją tutaj sprawdzam i na razie jest ok. Sprawdzić jak najbardziej warto, świat daje radę. Sama fabuła jeszcze nie wiem, czy jest ok. Jak na razie wprowadzenie było i jest no, całkiem intrygujące, ale naprawdę eksploracja tego właśnie świata, tej Pandory jest super. Zdobyłem łuk i idziemy, słuchajcie, bo mamy pewną misję. Musimy pokonać załogę pneumatycznej wieży wiertniczej Echo. Ta załoga, właśnie dokładnie ta pneumatyczna wieża, niestety zatruwa, jak widzicie, tą planetę z bujnej roślinności. No, jest co jest.
Hey, Priya, I'm near the drill site.
I trzeba się, kurczę, tutaj
Ground here, it's...
Every time the R D A sets up somewhere, it's the same thing.
jej pozbyć najlepiej.
Their equipment pollutes everything around it.
Ja sobie zbiorę jeszcze
Everything. But hey, Pandora is strong.
jakieś rzeczy. Nie, nie mogę, bo jest zanieczyszczona, a to dopiero musimy tą wieżę
Shut down those drills and the land will recover. One sec, I'll check the schematics.
You have those?
rozwalić, żeby coś się zadziało.
Being ex-R D A's gotta have some kind of it, right?
Mamy też taki wzrok, dzięki któremu możemy zobaczyć, jakich mamy przeciwników, ale nie tylko, bo również
I'm kidding. They, uh, they're not fun people. <clears throat> Looks like we've got two things here. The cooling unit on the drill and a generator, probably at the edge of their site.
dzięki niemu możemy
What about the R D A?
Well, you could probably shut down the site without engaging them if you want.
eksplorować i
Unless, you know, they see you doing it.
właśnie jakieś rzadkie okazy znajdywać. Podejdziemy po cichutku. No, najpierw by dobrze by było pokonać te mechy, bo one będą najcięższe. Z tyłu mają właśnie, ale oni moment nie zobaczy. Z tyłu mają słaby punkt. Bardzo łatwo się pozbyć takiego mecha, trafiając mu w takie żółte coś. I patrzcie, czy niebieskie. Teraz tak, niebieskie. Zdawało mi się, że niektóre miały żółte. Tak, dobra, strzelam, uwaga. No. Ale trafiłem, ojeju. Dobra. I to się tak go pozbędziemy. No i trafiłem, zabiłem. Nikt mnie nie zobaczył raczej, bo wszyscy są w trybie szukania potencjalnego przeciwnika. Także ja, jak asasyn, po kolei wszystko.
No kurczę, tego też nie trafiliśmy tam. Masakra, ja mam z tym celem coś dzisiaj. <laughs> Tak to nie powinno wyglądać. Ale dobra. Ciebie już na pełnej. Raz. Dwa. A to ciebie nie trafiłem. A ty co tak walisz? Szybę dostaniesz i koniec będzie. No właśnie. Fajnie się strzela z tego łuku, to muszę przyznać. Dobra, po mechu. Chyba wszystkich delikwentów załatwiliśmy. Teraz dobrze by było. Ktoś jeszcze do mnie strzela? Nie, nie wszystkich. Kurde, jeszcze ty tam z tak daleka. No, chyba moja strzała tam nie dosięgnie. No, jeszcze jakby była. Bo mnie zabije jeden gościu, no, masakra. Jest, trafiony. Dobra. Chyba wszyscy. Co my tu musimy zrobić? Zobaczmy. Przytrzymaj L jeden i wciśnij, by wyskipować seeda. Ok. Mamy też takiego właśnie seeda, dzięki któremu możemy również troszeczkę, czy czasami ponaprawiać, czy chyba poniszczyć, ale tego jeszcze nie wiem. Na razie zbieramy, zbieramy. Tutaj jest pełno. Dobra. Co my tutaj mamy? Idziemy. No, chodź na górę. I teraz bierzemy właśnie nasz pistolecik, jak to nazwę. Oj, za mocno. Pomalutku, pomalutku. I okej. Okay. Zjeżdżamy na dół. Mamy jak na razie jeden chyba. Nie wiem, czy to muszę zniszczyć. Dobra. Mamy to? Jeszcze wejdziemy na górę. Chyba. Tak, tutaj mamy jeszcze coś do rozwalenia. Najprawdopodobniej. Dobra.
Generator and cooling unit are down.
The emergency vent should open. Up high on the drill. When it opens, fire at it. <laughs> Fighting fire with fire, hey!
No dobra. To strzelam. Tylko tym to ja se... A, myślałem, że mogę, a jednak.
No i przywróciliśmy piękno temu miejscu. No a teraz naprawdę zobaczycie, jak sztosikowo
I heard that explosion from here. Air quality is improving already.
wygląda to wszystko.
Nice.
Odzyskano dla Pandory.
Hey, hello? Can you hear me? I'm out with the others. We heard that bang. Is everything okay?
I shut down the drills. We should be R D A free for a while.
Well, uh, we found something. Up high. Like a big flower. The others are excited, but I don't know.
Jak duży kwiat?
I'm not sure. Will you come look?
No dobra. Pieśń przodka.
Are you close?
To zrobiliśmy. Myślę, że
Do you see the butterflies?
wrócimy się teraz
At least I think they're butterflies. Follow them and you'll find it.
na północny zachód od północnej wieży wiertniczej Echo. Dobrze, dobrze. Tutaj zaraz będziemy. O, proszę. Dobra, w dół. Fajnie, że można w ogóle korzystać z tego wszystkiego. Co my tu mamy? Ale śmieszne. Dobra. No teraz nocą zobaczycie te planety. Ale oni gdzieś tu są. Pewnie na górze, na dole. No dobra. To sobie zjedźmy jeszcze raz. Okej. No, Pandora. O, a to co to? Wybuchowe. Chyba coś zepsuliśmy. No nic. Można posprawdzać. Ojej. Ogłuszające to było. Gdzie oni są? Na szczycie klifu. Kurczę, jest jakiś klif? Chyba tam. No dobra.
To idziemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Będzie również omówienie tej wersji próbnej za niedługo. Także będzie odcineczek również, ale nie przejdziemy. No, powiem wam, daję radę. Graficznie fajnie. Naprawdę. Nawet, kurczę, mówię, sama eksploracja i można się bawić do woli. Autentycznie. Dobra, jak tam wejść? Bo to chyba tu. A nawet jeśli nie tu, to i tak warto tutaj było przyjść, żeby to zobaczyć. Słuchajcie, dobrze poszedłem, tylko trzeba było poskakać tutaj i dostać się na górę. Ale no przynajmniej tyle dobrego, że dobrze. <laughs> Także idziemy.
Beautiful.
Come closer.
Ziemia Sarentu.
Up here! Come on, quick!
The flower that opens only for the Sarentu to connect to Eywa after so many years.
Eywa, I've dreamed of this.
Do you think we should do this? This doesn't look right.
You've never seen one before. Pandora isn't made of metal and wires.
Yeah, but do you think maybe it's poisonous or something? That color. I'm sure that color means poison.
Eywa would not harm us. <laughs>
Mercer warned me about Eywa.
We'll connect together, okay? At the same time.
But what is this? The mark I myself made? Do you know me, child? I am Entu, ancestor, indeed the first of our clan. We Sarentu wander Pandora, weaving together the clans with stories. You are new, are you not, to this world? Come to the Tarsiu, child, when you need the wisdom of the ancestors, and you will thrive.
But first, you must learn to survive. The first time you look upon Pandora is like the first time I looked upon the sea. I saw a vast, single thing, never still, always moving. But you can ride it to faraway places, or you can drown within it. To survive on Pandora, you must learn to move like the waves, to leap and to ride, to flow with the same energy. Take this gift of flow, child, and live.
No dobra, mamy tutaj powietrze, powietrzne doładowanie. Okej. To będą nasze zdolności.
Our ancestor, a real Sarentu.
Do you think he knew that we... that we're different? From other Na'vi?
I don't think we are.
We didn't grow up in a clan. We didn't hear all our songs, our stories. We only learned the Sky People's ways. Death, destruction, hate.
But we still belong to Eywa, right?
Mercer said Eywa brings pain. A black cloud over heart and mind, full of tricks and lies.
He needed us to be afraid, to silence us, to control us. This is the way of the Sarentu, our connection to the Great Mother.
I to by było na tyle. Otrzymaliśmy punkt umiejętności. Tak wygląda Pandora nocą.
Hey, everything okay out there?
Dzięki za oglądanie.
I, um, I've got something to show you.
Hej!